Dzisiaj spróbuję wbić. To już jest part dwa, ale próbowałem, próbowałem, ale nie, <clears throat> nie szło mi. No ale spróbujemy, no może dzisiaj, może, może. Ten Brawl Stars taki czasem wkurza, czasem nie. Jak tu żyć? W ogóle nie wchodzimy. Może z nimi zagram. Muszę z drużynie. Czemu mi nie pokazywało? Ten typ coś napisał, ale nie wiem co. Nie wiem. Yy. Napiszcie, w jakich jesteście klubach. Bo to mi pomoże jakby... Pomoże mi to wa- wasze konto ocenić. No fajnie, akurat nie wziąłem tego wydarzenia. Czyli minus osiem. Zwyczaj. Zwyczaj. Pamiętajcie, ja się nigdy nie denerwuję. Mm, nawet jak on mnie dowiedzie, to i tak przegrany. No trudno. Kurde, to już mnie denerwuje. Wiem, że mnie nic nie denerwuje nigdy. Ech, moje słowa są nic nie warte. Zawsze jak mówię, to... Ech, szkoda gadać. Nawet nędznika nie ma. Popychamy z nich. Czemu mi da... Czemu to? No, nie znam. Ile ma pucharków? Mniej, mniej, mniej. Nie. To to odcinku mi się tak kamera zbagowała.
We can do this!
O, siema.
Let's go!
Tak mi się kamera zbagowała, że widać tylko, było tylko widać róg. Niedługo będę go będę usuwał, bo trochę będzie. Kurde, jakby dało się na przykład za każdą wygraną dostać dwadzieścia pucharków. Bo to, bo te wygrane są bardzo rzadkie, a przegrane bardzo często. Na przykład patrzcie, jedna wygrana to jest legenda, tak jak legendarny Star Drop. Zwycięstwo w dniu aktywności, to się z bitwy. Co? Co się stało? Co się stało? Nie gadajcie, że moje pucharki pójdą się dal. Jak tak, to tak będzie Brawl Stars miał przesrane. Nie. Nie.
Dobra. Od sześciuset. Dobra, nara. Od sześciuset do sześćset pięćdziesiąt. Trudno. Od sześciuset do sześćset pięćdziesiąt. A czy się uda? Nie wiem. Ja to już nagrywa. Trzy minuty. Trzy minuty odcinka. A już mam takie nerwy. Miko, coś ty wziął ze Star Power. Powiedz mi. Miko. Coś ty wziął ze Star Power. Coś ty wziął ze Star Power, Miko. Tu jest Piper, Piper, Piper. Mhm, bardzo fajnego skina miał. Dobra. Tam Miko wydefił ją. A ja ją wydefię. Patrzcie. To się robi tak. U, V. Mówiłem, mówiłem, że ją wydefię. Kto myślał, że nie wydefię? Przegrał. <gasps> Dajcie mi tą cierpliwość. Właśnie randomy. To są właśnie randomy. Taki random z niego. No sobie ze mnie też. To jest nieważne. No i lipa. Dobra. Nawet Colta nie wydefiłem. Kocham cię, Brawl Stars. Żartowałem. Nienawidzę cię. <laughs> Dobra, no chodź, no chodź. Ej, nie, nie, nie. Nie gadajcie. Akurat film od Toriego. Tori? Pozdro. Tori, jak to oglądasz? Jesteś koksem. Ajajaj. Ale plus siedem, no nie jest źle, nie jest źle. Próbuję wbić te tysiąc dwieście pięćdziesiąt monet, bo wtedy sobie może kupię jakiś Star Power. No teraz no nie będę kupował, bo się nie opłaca po prostu. Patrzcie, jak spadłem. czterdzieści jeden pucharków.
Ech, polskie randomy. No, nie polskie, ale randomy najlepsze. Jak stracić szybko pucharki? Poradnik. Poradnik, jak szybko stracić pucharki w Brawl Stars. Kurde. Boże święty. Łapeczka, bam. Jaki ty masz star power, gościu? Dobry ten. Nie wiem, czy, nie wiem, który jest dobry, bo nie, nie używam Dynamike'em i nie gram często nim. Więc nie wiem, który star power jest taki najlepszy. Ale wydaje mi się, że Dyna skok. Tak mi się wydaje. Nie wiem, każdy lubi co innego. Na przykład spoceńcy biorą Dyna skok. Ja jestem spoceńcem. Powiedzcie mi, jakie wy macie rangi? Napiszcie, na jakiej postaci macie największą rangę. Jezus Maria. No i bye bye. Bye bye. Bye bye. No minus osiem, no pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć mamy na tym Brocku. No kurde. Ale jestem na minus czterdzieści dziewięć pucharków. Jezus Maria. Aż się walnąłem z wrażenia. Jezus Maria. Jestem ciekawy, ile niektórzy wbijali na przykład trzydziesty piąty rank. sześćset pięćdziesiąt to nawet nie jest dwudziesty piąty rank. A co to jest trzydzieści piąty? To już będzie trudno wbijać. No, zwykła emotka. Co on jest tam? Dobra sobie. Tu Power Cube. Ta emotka była w... Czyli tu gdzieś jest Leon. Pamiętajcie, jak, je, jak wasz klon, znaczy jak klon Leona jest gdzieś, a nie widzicie prawdziwego Leona, no to lepiej uciekać, bo prawdziwy Leon może być obok was. Więc lepiej, więc lepiej być uważnym. W ogóle uważajcie.
Hmm, hmm. Kocham randomy. Kocham. I love random. Co ja mogę powiedzieć? No nienawidzę tej gry. Ej, ej, ej. Powiedzcie mi, ile ja jestem na linii? Spoko, spoko. Tylko pięćdziesiąt cztery. To tylko pięćdziesiąt cztery pucharki. To ty, tylko pięćdziesiąt cztery pucharki. To, to nieważne. To tylko pięćdziesiąt cztery pucharki. Tylko pięćdziesiąt cztery. Tylko. I tylko na Brocku straciłem. I na Griffie. To ty, to tylko i wyłącznie pięćdziesiąt cztery pucharki. Tylko i wyłącznie. Nienawidzę tej gry.
Hey, watch it!
Nie wiem, czy mnie nawet dobrze słychać. Bo w innym odcinku mnie nie było słychać. Dajcie mi cierpliwość do Brawl Stars. Serio, dajcie mi cierpliwość do tego głupiego Brawl Stars. Niech ktoś mi da do tej gry cierpliwość.
For real? Hey, watch it! Don't do that! Oh, no, you didn't!
Ajajajaj. Oj,
Boombox, baby!
nigdy na Mortisa nie dawajcie takiego właśnie super ataku. Bo Mortis ucieknie. Poradnik, jak zniszczyć swoje urządzenie. Po prostu zagrajcie jedną rundę w Brawl Stars na największym, mm, na największej randze. Polecam. Jezus Maria.
Don't do that!
Tylko pięćdziesiąt cztery puchary.
Hey, watch it!
Tylko pięćdziesiąt. Pamiętajcie, to tylko pięćdziesiąt cztery puchary. To nie jest bardzo dużo. To nie jest bardzo dużo.
Game on!
Wcale. Dobra. Nieważne. Co ja mogę powiedzieć? No nienawidzę, no. Czekajcie, bo się było.
O, jak chcesz, chcecie zobaczyć, jakie są szanse na sta-, jakie są szanse ogólnie w Stardropach, to tu macie. Proszę. Na rzadki. Na rzadki pięćdziesiąt procent, na bardzo rzadki dwadzieścia osiem procent, na epicki piętnaście procent, na mityczny pięć procent, na legendarny Stardrop Reward. Random Brawlers. Ech. Z mitycznych się tylko da co trafić. czterdzieści jeden procent? Serio? O kurde. dwadzieścia siedem procent na Star Power. szesnaście na... Hmm. dziesięć. Jezu, Jezus. dwa procent, no takie coś. Co z legendarnego się nie da trafić rzadkiego? Z rzadkiego. Wiecie, o co mi chodzi. Tylko z mitycznego. Jak to jest możliwe? No. W legendarnym... Kingowe. Hmm. Ski... Tylko dziesięć procent na skiny. Jezus Maria. Brązy, pik. Nie, w ogóle mi to nie pomogło. Może później to wbiję. Może. Czyli nie.